Od wtorku szaro i buro. No nie, no trzeba trochę zobaczyć słońca. Widziałem, wracając z pracy, że się trochę przebijało. No to zobaczymy. No siemano! Zobaczcie, co jest przede mną! <laughs> Oh yeah! W końcu słońce! Mam nadzieję, że na weekend też będzie. No i temat załatwiony. A miałem nie latać. No ale musiałem.